Cześć!
Daj nam.
Jestem stekman10 i nagrywam z moim wielkim przyjacielem, którego szczerze polecam, kartofel 1177!
Hejo!
Cześć! Hejo!
I witam was w Szkieletor City, część trzecia. Dziś pokażę wam ratusz. Najpierw tu wchodzi...
Fajny ten ratusz jest.
Na początku mamy taki plac. I tu są żelazne drzwi z napisem ratusz. I tu w dzień otwierają je, a w nocy zamykają. Tak samo tutaj też są żelazne drzwi, które można otworzyć tylko od środka. O tak. Tu jest ochroniarz, tu urzędnik, a tu mamy schodki.
A biurko?
Schodki na górę do takiego pomieszczenia, gdzie przesiadują król, jakby prezydenci tego miasta.
No i ja...
I burmistrz.
To...
Akurat oni tu muszą otworzyć te drzwi, więc ja się przedostanę przez ścianę. O tak. Tu mają książki, jeden ochroniarz i tutaj stekman10 i kartofel 1177. Drugi burmistrz.
Tak.
Stoliczek,
Super.
wódeczka, piwko i wszyscy są zadowoleni. Dobra, to był oczywiście żart.
Jak zawsze.
To był żart, oczywiście. Nie przyjmujcie sobie jakoś to poważnie. I wejście ewakuacyjne. I znowu deszcz u mnie. No i to był Szkieletor City, część trzecia. W kolejnej chyba, czyli zrobię tutaj jakiś pomnik szkieleta. No i
Wyjście ewakuacyjne po co? Jakby chcieli sobie robić grilla?
dobra. No to żegna się z wami stekman10. Cześć i
Ej, wytłumacz! Wytłumacz, Stekmenie.
<sighs> jakby się paliło, chcą wyjść. Jakby mafiozi atakowali, wychodzą tyłem. No to
Właściwie tak.
ja się z wami żegnam. Żegna się też kartofel.
Hejo.
Pa!
Pa, pa.
No i tak wygląda moje miasteczko.
Oglądajcie Stekmena.
Jeszcze przejdę na szybką grafikę i zobaczcie. Według mnie wygląda trochę tak fajniej. Chociaż zależy komu jak się podoba. Ale ja gram na dokładnej. No to cześć!